Bardzo dobrze przygotowane. Pierwsze zagadnienie, którym zajmiemy się, to będzie pojęcie masy atomowej. Otóż pojęcie masy atomowej może być rozumiane dwojako. Po pierwsze, to może być tak zwana masa atomowa bezwzględna i po drugie, to może być masa atomowa względna. Zacznijmy od pierwszego pojęcia. Masa atomowa bezwzględna. Zapamiętamy, to jest masa jednego atomu dowolnego pierwiastka wyrażona w gramach. Jeżeli tych liczb, które w chemii występują, jest mało i nie musimy ich zapamiętywać, to proszę przynajmniej tę jedną zapamiętać. Ona dla nas będzie stosunkowo istotna. Otóż przyjmujemy, że masa jednego atomu wodoru wynosi 1,66 razy 10 do minus 24 grama, albo jak to woli do minus 27 kg. I jeżeli my mówimy o masie atomowej bezwzględnej, to ta liczba właśnie charakteryzuje masę najlżejszego z pierwiastków, masę wodoru. Oczywiście inne pierwiastki będą miały masę odpowiednio większe. Na ogół było tak, że jeżeli porównujemy do siebie jakieś wartości, to na ogół odnosimy do tej najmniejszej. I tak było w pierwszym przypadku, kiedy chemicy pojęcie masy atomowej tworzyli. Mianowicie oni masy atomów poszczególnych pierwiastków do masy jednego atomu wodoru porównywali. I nasza pierwsza definicja byłaby następująca. Otóż masa atomowa jest liczbą wskazującą, ile razy masa jednego atomu dowolnego pierwiastka jest większa od masy jednego atomu wodoru. Jeżeli przykładowo hel jest drugim pierwiastkiem, to jego masa będzie wynosiła 2, bo jego masa jest 2 razy większa od masy jednego atomu wodoru. My sobie w układzie modelowym możemy ten atom wodoru jako taką małą kulkę przedstawić. Jeżeli przejdziemy powiedzmy do tlenu, a tlen jest zbudowany z takich 16 kulek w ujęciu modelowym, to powiemy, że jego masa wynosi 16, bowiem tych kulek jest 16 i masa całego atomu jest 16 razy większa od masy tej jednej kulki. I to była druga definicja. Mówi ono mianowicie tak, że masa atomowa jest liczbą, która wskazuje, ile razy masa jednego atomu dowolnego pierwiastka jest większa, uwaga, od 1/16 atomu tlenu, bo tlen składa się nie z jednej, a z 16 takich kulek. I wreszcie trzecia definicja, dzisiaj obowiązująca. Otóż w 1963 roku chemicy zjechali się w Ottawie i wprowadzili pojęcie jednostki, dzisiaj obowiązującej jednostki węglowej.
I jeżeli wodór to jest jedna kulka, jeżeli atom tlenu to jest 16 takich kulek, to w przypadku węgla mamy ich 12. Ja teraz wypowiem definicję masy atomowej powszechnie dzisiaj używanej i za chwilę wyjaśnię pewne problemy, które w tej definicji się kryją. Powiemy tak, że masa atomowa jest liczbą wskazującą, ile razy masa, uwaga, nowe pojęcie, średniego składu izotopowego danego pierwiastka jest większa od masy naszego międzynarodowego wzorca, czyli masy 1/12 izotopu węgla C12. Dwa pojęcia tu zasługują na pewną uwagę. Mianowicie my odnosimy do izotopu, do pewną odmianę. Otóż dowiemy się niedługo, że większość pierwiastków składa się z kilku odmian nazywanych izotopami. My w tym wypadku odnosimy nie do wodoru jako takiego, nie do tlenu jako takiego, ale do konkretnej formy istnienia węgla, węgla C12, który właśnie z takich